Eri, po rano jedziemy obrudzić trochę się.
Gorzej będzie nocą jeździć, jak damy na N.
No.
Na N to nie jedzie.
Halo.
<laughs> Halo, halo.
Halo. Halo, halo.
Patrz, jaki to ma promień skrętu, zobacz, kurwa.
No.
Patrz.
No. Prawie jak cewka. No.
Kolor ma ładny, kolor ma ładny.
O. O.
Tak, ja na jutro już jadę wcześniej. To namęczyć.
No, LCZ-ką. Ut.
O, panie.
Uś. O.
Ja tu podjechałem na prosto chyba.
Mikuś młody za tobą stoi, tak. Uważaj, żebyś się cofnął.
Jak tam za mną? Nie ma nikogo?
Nie ma, nie ma. A co ty jechałeś tutaj w tą stronę?
Trawa jest tylko za tobą.
Przestań się mazać, umiera jak mężczyzna.
O.
Ja tam cię nie widzę, bo krzaki zasłaniają.
O!
O. Hop.
O!
Tam.
O! O!
To jakaś trudność? <clears throat> Cząstka tam miota jak szatan.
O kurde.
Kurwa, mać, Czosnek, poprowadziłeś nas nie w tym kierunku.
<laughs>
Dobrze. Nie mazać się.
Dobrze jest.
Nie mazać się.
Ja już stoję.
No, no, no. Jak stoisz, kurde? No weź rusz. A Czosnek, co? O, Czosnek tam
O kurwa.
Tutaj owca było, ja myślałem, tu pojedziemy, wiesz.
wykrzysze robi ostre.
Czosnek, jak ty jeździsz?
No czekaj, fiflaka chciałem sobie zagrozić.
O, o, o. Pyk. Widać podwozie, nie widać podwozia. Teraz mamy lepszą ścieżkę.
Dlaczego popchnąć?
Nie, nie pomagaj mu, bo...
Ja tam nie idę, bo tam są pokrzywy, a ja nie mogę.
Stópka, ty.
No. Dawaj Mikuś. Bardziej w prawo trzeba było.
No. Dobra, tam trzeba się nakręcić ładnie.
Jak mu powiem, że jadę za nim, to zobaczysz, jak wystrzeli, kurwa. Jak kometa, kurwa.
No dawaj, dawaj, Mikuś.
Kurwa, nad kole ujebane, dawaj, dawaj. Łamałem mnie. Oj, czosnek, czosnek.
No co czosnek, czosnek, no. Mogliśmy asfaltem jeździć.
Czosnek, pociągnij go do przodu.
Tam mu pociągnij.
Mikuś miał takiego czystego kłada, który patrz co narobiłeś, kurwa.
Wow, pomału.
Dawaj, pójdzie. Dobrze kombinujesz.
Tak.
No dawaj go czego wybujać, bo będziemy tu stać, kurwa.
Kurwa.
Co, Mikuś, chcesz linę?
Nie, nie, a co chcesz, żeby się już powiesił, kurwa?
Chodź, popchniemy go, bo będziemy, kurwa.
Nie, no, nie pomagaj, bo on się wkurwi, no.
A,
No, no,
No, nerwów.
wkurwiony w ataku ma 10.
no, no. No tak, no. <laughs>
Marcin.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Kręć go.
Czekaj. No teraz, dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj.
No to czekaj, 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 chodź troszkę tu, chodź. Dawaj, tylko delikatnie, wiesz, gazu też nie dawaj. Żeby nie wyjebali wszyscy trzech.
Czekaj.
Trzech.
No.
No, delikatnie, delikatnie.
Pitbull oszukiwał, ty, co to było?
Nie chuja. Dobra, nie chuja.
Dawaj, pójdzie. Idź go pchaj tamty, dawaj Mikuś, dawaj tu. Olej czosnek.
Ja, co on zrobił, ty?
Co?
Nie to, że to kurwa tak wielkie, że widziałem. O kurwa.
No, to był kurwa ostry rowek, ci powiem.
Powiem ci kurwa strony.
Powiem ci, że kurwa pionowy, pionowy w dół, o. Pyk, o.
Rafał nawet nie poczuje, bo on ma koła bardziej widoczne. Nasze to się wbijają jak kurwa tarcze.
No.
O, młody szybki.
O, widziałeś? Wow.
Bumperkiem się oparł delikatnie, ale... O, to kindybą wyskoczy jak przecinak.
Kołami.
Skacz, złapię cię!
O, widziałeś?
On kąt natarcia ma kurwa taki, że koła ma przed dziobem, to co?
No, mówię, fajnie, nie? Tak?
Mały pyk. Bułka z masłem.
Ma za to.
Nie ma miętkiej gry.
O, ma.
Kto kogo? <laughs> O kurde, na mnie dolatuje ty prawie. Kto kogo bardziej? <laughs>
Kurwa, nic nie widzę po
To nie przez niego, przez błoto. <laughs>
Gdzie ty tam jedziesz? Tutaj jest za głęboko, Rafał, tu chodź. Tu jest płytek.
Znaczy niech
Teraz nie cofnę, kurwa.
no zobacz, ale powoli do przodu jedź, tylko żebyś go tutaj nie ten.
Nie, nie, głęboko Krzysiek, nie pchajcie go.
Ja nie wiem, czy tam jest głęboko, czy nie, bo ja tam nigdy nie wierzę.
Nie no, masz spieprzoną wodę.
Ale są kamienie, widzisz, no.
No to wszędzie na brzegu są kamienie. A widzisz dalej?
Nie.
O!
No teraz to już musisz.
Czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze raz to już się nie ruszaj. Kurde.
Mały, masz linkę pod ręką?
Ja.
Czekaj, Rafał, mały cię podepnie, bo zawybija.
Za co go podepnie, kurde, ty?
Nie wiem, tutaj kurwa, mi się wydaje, że to nie jest tak głęboko.
Za szyję.
Za szyję.
Rafał ma twardą szyję.
Chodź coś ze mną, ktoś mi gazu doda, bo ja nie dam rady sam, bo tu hamulec mam z drugiej strony.
Wybijasz czy za skrzydła? Wybijasz normalnie. Czekajcie, czekajcie.
No tam już dalej jest, kurde, powiem ci, spadł w dół. Masz wsteczny, da?
Tak.
Mogę za ten drążek?
Tak, tak.
A nie ma tutaj, gdzie wchodzi hak, to nie ma oczka w brzuchu?
Jest, jest, jest. Dobra, dobra, mały. Czekaj.
I na razie tego ściągaj go tym linką, nie?
Mobile phone. Mobile phone 1 connected.
A to jest tam płytko.
Leci na mnie.
To mi guś, dasz radę tam?
Kurwa, nie jest tak płytko ci powiem. Tylo.
Cztery koła niewłączone. Opa! Dobra. Nie, nie, tam nie było tak płytko, bo ja tylko kawałek dałem nogę i się cały but zamoczył, także taka sytuacja.
Prawo pojadę, to wyjadę, tam jest głębiej czy nie?
No bo my nie wiemy. My nie wiemy.
Wszędzie możesz wjechać. Ja ci tylko powiem, że na środku stałem.
Tutaj jest cały czas płytko, jak koło brzegu jesteś. O właśnie.
O właśnie.
Żebyś nie stanął, bo jak kurwa staniesz to...
O kurwa.
O właśnie tak.
O właśnie, tak nie stawaj, no.
Czekaj, Rafał idzie?
Nie, nie, nie wyjeżdżaj, bo za to jedź dalej tym kurwa. Jedź z tej strony.
Kurwa, tu jest głęboko.
Nie jest głęboko, jak się wydaje.
<laughs> Nie jest głęboko.
Jedź do tyłu, jedź do tyłu i jedź ten.
Kurwa, jaja mokre.
No i chuj. To samo co ja miałem. Ten mułek taki pierdolony. Nie, to już koniec, dobrze.
No to koniec.
Kurwa, tu nie ma szans. Tu nie ma co
Cichy, masz tą linę? Masz tą linę, to ja tam wjadę i go wyciągnę. Kurwa.
Nie.
Tam oby trzeba było wjechać, o, z tamtej strony.
<clears throat> Nie mam liny, ale on ma wyciągarkę.
Ale nie z tej strony.
Nie gazuj, bo nie ma sensu, mówię ci, on będzie migał. Dobra, to jest taki muł, kurwa, jeszcze gorzej zrobi.
No, tylko będziesz, tylko nie gasz go teraz, nie? Teraz go nie gasz, bo masz wydech pod wodą. Dawaj, dawaj wyciągarkę.
Wygląda jak ponton z daleka.
No, wygląda jak ten, jakaś motorówka. Trzymaj, wyciągnę cię.
Po co?
<laughs>
Chodzi.
Co?
Mówiłem ci, że ten muł tam jest taki, kurwa.
<laughs> Patrz.
Kurwa.
Dawaj. Dawaj. Buty nie zostaw. Patrz, zostanie to do lata.
Kurwa.
Naprawdę?
Czekaj, czekaj.
Naprawdę nie możesz wyjść?
No nie no. O, dobra, ruszył się, okej.
Nie, bo urwiesz ten, nie ruszył się, tylko kurwa maskę podnosisz.
<laughs> Nie, wyszedł, wyszedł, no.
No widzisz, jak tam jest?
Pitbull, a buty ma? Ale w butach wyszedł?
Tak, ma buty nawet. Dawaj, dawaj wyciągarkę. Tutaj jest można, o, pocisnąć, to spróbuję tutaj na tylnym tylko, ale...
Ile masz temperatury?
O, tutaj prosto.
105.
I patrz, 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 no. Ja tak samo ostatnio właśnie rozpędu zabrakło, wiesz?
Pierdolę.
A, wyjedziesz do tyłu?
Nie, podjadę.
Nie, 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 tu nie podjedziesz, z tego to nie podjedziesz.
To a Rafał zryje.
Rafał to butem zjeżdża. A.
No i tak ja dojechał.
Ale dalej kręcił kółkami. Tam to <laughs> się rozbiegło jak...
Nie, tu jest ten już dziura, wiesz? Jak to bym wjechał.
No to ja tam sam tam.
I...
Zobacz, jaka tu jest dziura.
Ja wiem, grząski piasek, to tutaj jest kiepsko, no. <laughs>
Trzeba by tam od tyłu, od góry wjechać i to złamać.
A od tyłu zawsze łatwiej jest. <laughs>
Tak.